Czy chcesz kogoś pozdrowić przed skokiem?
No pozdrawiam tych, którzy mi kupili ten prezent.
Pozdrawiamy, świetny pomysł. Pamiętaj, ja odliczam trzy, dwa, jeden bungee, a ty na hasło bungee przechylasz się na prostych nogach do przodu.
Ale wie pan co, ja nie wiem, czy skoczę.
Niczego się nie łapiesz, tylko tej kamerki, dobra? I pamiętaj, czym dłużej się tu stoi, jest ciężej. Działajmy. Nie po to tu wjechałaś, żeby zrezygnować, nie?
A, a nie owinę się na przykład w tą linę czy coś?
Nie obwinisz się, nie ma takiej możliwości.
Dobra, a nie będę mieć czołówki z jakimś ptakiem? <laughs>
Nie będziesz mieć, nie ma żadnych ptaków. Jakbyś złapała ptaka po drodze, to też uwierz mi, że do końca życia masz tu skoki za darmo.
Tak?
Tak.
A ja nie wiem, czy już będę chciała.
Ja gołąbka jakiegoś nie zgubię. Prawa ręka przed siebie. Złap sobie teraz lewą rękę. Kamerkę lewą ręką.
A ja spadnę.
Ja cię trzymam. Stoisz sobie swobodnie, nie? Okej. Spójrz sobie w kamerkę, zaciśnij mocno ręce na kamerce, łokcie i nogi prosto. Ja zaczynam odliczać, a ty się przechylasz do przodu, dobra?
Ale teraz, teraz jeszcze nie skoczę.
Dasz radę. Wyobraź sobie, że masz łóżko przed sobą i tylko tyle. Pochyl się do przodu, dobra?
A jeszcze nie.
Złap sobie dwa, trzy głębokie oddechy i działajmy, bo to...
Ale, ale mnie pan nie popchnie.
Nie, sama to zrobisz. Dam ci delikatny impuls, ja cię tutaj trzymam. Czujesz moją rękę?
Czuję.
Ja ci dam impuls, w którym momencie masz się przechylić, ale robisz to sama. Gotowa?
Nie. A co, a mogę, a co jak zwymiotuję?
Nie wystawiaj się dłużej na ten stres. Nie zwymiotujesz, też jeszcze się nikt nie pożygał tutaj.
No to mogę być pierwsza.
To będziesz pierwsza, która wpadnie w ptaka, straci przytomność i się pożyga, tak? Kombo. Nie ma sensu.
A pan już, a pan skakał z tego?
Setki razy.
A sprawdzi pan jeszcze na wszelki wypadek?
Przodem, tyłem, za jedną nogę trzy razy sprawdziłem, odkąd tu jesteśmy. I jeszcze kolega na dole.
Na pewno?
Tak, na sto procent.
Na pewno?
Wszyscy tutaj sprawdzamy siebie nawzajem.
A to z nóg mi się nie... A ktoś się odczepił kiedyś?
U nas nie.
Nie?
Jeszcze nie.
Jeszcze?
Jeszcze nie. Czym dłużej stoisz, tym więcej stresu, Natalia. Naprawdę nie ma sensu przedłużać.
Dobra.
Będzie tylko ciężej. Mocno złap kamerkę, patrz sobie prosto przed siebie w horyzont najlepiej.
A mogę zamknąć oczy?
Możesz zamknąć oczy. Ja odliczam, ty trzymasz ręce na kamerce i się przechylasz do przodu, dobra? Dwa wdechy i działamy. Trzy, dwa, jeden. Punch!
O ja... O! O! O Jezu.
Nie zażygałam się. Uff, nie zażygałam się. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
No, polatałaś troszeczkę.
Ale ogółem to nigdy więcej.
No co ty? Głowa do mnie, do klatki piersiowej i lecimy na plecy. Super.
O Boże.
Udało się, brawo.